Powiem tak, Polacy <laughs> często pozostają Polakami niezależnie od tego, w jakim miejscu na świecie przyszło im mieszkać. I bywa tak, to nie jest oczywiście reguła i może się zdarzyć zupełnie inaczej, ale bywa tak, że Polacy zabierają ze sobą w świat swój wyjątkowy i absolutnie niepowtarzalny talent do marudzenia i do tego, żeby we wszystkim znaleźć coś, na co można narzekać. I tak sobie właśnie pomyślałam pewnego dnia, bo wracałam wtedy akurat z Ameryki Południowej, zrobiłam przystanek na Florydzie. Obudziłam się rano, był cudowny, wspaniały dzień. Miesiąc chyba luty, jeśli dobrze pamiętam, może marzec. W każdym razie w umiarkowanym klimacie to był czas deszczu, śniegu, zimnych ulic i czarnych, gołych gałęzi drzew. A tutaj budzę się w tropikach. Świergoczą ptaki, długie, lekkie, pierzaste liście palm łagodnie szeleszczą na wietrze. Jest po prostu cudownie, cudownie, rajsko, przepięknie. Temperatura mniej więcej plus dwadzieścia osiem stopni, czyli idealna dla ludzkiego ciała, przynajmniej takiego jak moje. Floryda, jestem w hotelu i poprzedniego dnia wieczorem odkryłam, że to jest hotel prowadzony przez Polaków, którzy mieszkają tam na stałe. Mają taki niski, tropikalny budynek, w którym właśnie urządzili hotel. Jest basen z błękitną wodą, sok ze świeżych pomarańczy, cudowne, bezchmurne niebo i świeci słońce. <laughs> Wyszłam z pokoju, stoję i zachwycam się tym, co jest dookoła. I nagle widzę, że z hotelu wychodzi też właścicielka tego hotelu, Polka. I zresztą nawet gdybym nie wiedziała, że ona jest Polką, <laughs> to od razu pewnie bym się domyśliła, bo jak wspomniałam wcześniej, Polacy często nawet na koniec świata zabierają swój wyjątkowy i niepowtarzalny talent do narzekania i koncentrowania się na, na negatywnych stronach rzeczywistości, bo ta Polka wyszła z hotelu, stanęła nad tym swoim błękitnym basenem, pod kokosowymi palmami, spojrzała w niebo i powiedziała: Jezu, tylko słońce i słońce, codziennie, każdego dnia, no po prostu zwariować można.
When your legs don't work like they used to before.